Dobry wieczór, ja nazywam się Klaudia Lewandowska, jestem reporterką SHOWNEWS.pl, ze mną Ida Nowakowska. Cześć, Ida.
Cześć, witam serdecznie.
Miło mi Cię widzieć, ponieważ dzisiaj taki dość wyjątkowy wieczór. Będziesz siedziała w jury i oceniała nie tylko piękno kobiet, ale ich przedsiębiorczość i taki zapał do biznesu. Jak ty, kochana, widzisz taką zaradną kobietę idącą do przodu, działającą na swoje tak naprawdę biznesy i swoje rzeczy? Co trzeba mieć, żeby być taką kobietą?
To bardzo trudne pytanie, ponieważ myślę, że każda z nas chce być właśnie taką kobietą i każda z nas ma własną drogę do realizacji właśnie takich marzeń. Nie wiem, czy usiedzę w jury, bo być może będę musiała wstawać i dopingować, bo ja bardzo wspieram kobiety i bardzo wierzę w kobiety i uważam, że jesteśmy niesamowite. Połączenie zawodowych planów, realizacji marzeń zawodowych, połączenie życia rodzinnego, bycie mamą, żoną, bądź nie bycie mamą ani żoną, ale robienie czegoś innego. Kobiety wchodzą 150% w cokolwiek, co robią. I to jest bardzo inspirujące. O tym też jest ten konkurs, o tym, że można zmieniać świat. Wiem, że w Stanach Zjednoczonych, w których pokaże się finalistka Mrs. International Poland, właśnie w Stanach Zjednoczonych będzie w finale startować. W Stanach się bardzo docenia ciężką pracę, docenia się to, że się pomaga komuś, że się wychodzi poza swoją strefę komfortu, żeby zmienić trochę ten świat. Bo my codziennie możemy zmieniać świat i wierzę w to. I te kobiety, które właśnie pokazują, jak dużo przeszły. Pamiętam w zeszłym roku, jak byłam tutaj, a byłam również w tym honorowym jury, byłam bardzo zainspirowana tymi filmikami, które pokazywały różne trudności, przez które przeszły kobiety, które startują w tym konkursie, żeby być tu, gdzie są. I każda z nas ma taką historię. Czasami trudno się dzielić trudnościami. Wolimy mówić o tych pozytywnych rzeczach, o sukcesie, ale kiedy widzimy, że ktoś, kto jest właśnie tutaj, ma swoją firmę, ma to, tamto, no taki prawdziwy sukces, który każdy by chciał mieć, że ta osoba też miała takie trudności, no to wtedy mówimy głowa do góry, możemy wszystko. Więc o tym moim zdaniem jest ten konkurs.
A czy ty, Ida, szukałaś kiedyś w sobie kobiecości?
<laughs> Szukałam. Myślę, że każdy z nas troszeczkę szuka tej kobiecości, ale o co dokładnie pytasz? Tak.
Czy na przykład czułaś się bardziej tak normalnie i nie czułaś takiego tego seksapilu? Bo czasami się mówi, że kobieta mimo wszystko i będąc kobietą szuka tej takiej kobiecości, tej kokieterii.
Być może. Myślę, że jako młodziutkie dziewczyny, które stają się kobietami, przechodzimy taki etap, ale potem, myślę, że na tym polega dojrzałość, przynajmniej moja, zdajemy sobie sprawę z tego, że to coś innego jest sexy. Może jest to takie trochę górnolotne stwierdzenie, że sexy jest w głowie, ale uważam, że tak i że to jest w sercu, bo to, co jest atrakcyjne, to jest to, że potrafimy Dać trochę siebie komuś innemu. Tak jak powiedziałam wcześniej, trochę zmienić świat. Ja uważam, że kobiety naprawdę to robią i mogą to robić i są wspaniałe w tym. I uważam, że o to właśnie musimy walczyć, żeby wspólnie zmieniać ten świat, bo my możemy naprawdę to zrobić.
To prawda, siła jest w kobietach. Ida, też gratulacje, bo jesteś The Voice Kids. Ja wiem też, że kochasz dzieciaki już nie od dzisiaj, ponieważ też już miałaś do czynienia z programami, w których uczestniczyły dzieci. Ja też mam takie pytanie, czy wolisz być jednak prowadzącą, czy siedzieć w jury?
Zależy. Myślę, że to i to. Oczywiście jeśli chodzi o jury, lubię być w jury, kiedy znam się na tym, co oceniamy, co wspieramy, tak jak ja mówię, bo chyba o to w tym wszystkim chodzi, żeby się na tym znać i żeby w ten sposób pozytywnie właśnie oceniać, dodawać energii tym osobom, które są przed nami na scenie, więc zależy. Uwielbiałam być w jury w programie You Can Dance, tych dla dorosłych i dla dzieci. Rzecz jasna, taniec to moje życie. To wszystko się w sumie zaczęło od tańca, chociaż chyba na początku zagrałam w filmie i pokochałam aktorstwo, ale wiedziałam, że chciałabym łączyć różne sztuki, być tak zwaną triple threat, czyli osobą, która tańczy, śpiewa i gra, bo to mnie ekscytuje, taka pełna moc w sztuce. Natomiast taniec jest piękną formą ekspresji i uczy bardzo pokory. Więc jestem wdzięczna za to, że tańczyłam i tańczę całe życie, bo to mi daje taką prawdziwą pokorę. Trzeba po prostu pracować, ćwiczyć i na tym polega profesjonalizm w tańcu i we wszystkim.
Ida, ja mam pytanie też, oprócz telewizji i tego całego życia i prowadzącej tak naprawdę, co ty działasz, co robisz? Co u ciebie w ogóle właśnie, bo jesteśmy ciekawi.
Czego ja nie robię. Taki motor wewnętrzny mam bardzo, bardzo aktywny. Rzeczywiście teraz mam taki ekscytujący czas, realizuję projekty, które są w Stanach Zjednoczonych. Zaraz znowu tam lecę, teraz spędziłam tam ponad 2 tygodnie. W międzyczasie jeszcze byłam w Paryżu, gdzie też robię swój projekt, ale punktem zwrotnym jest wciąż Warszawa i realizacja tutaj ciekawych rzeczy, więc trzymajcie kciuki.
Będziemy na pewno, a gdzie się widzisz za 5 lat?
Na pewno najważniejszą rzeczą, najważniejszym moim projektem jest mój synek, więc na pewno obok mojego synka, obok mojego męża uważam, że ten projekt rodzina, projekt, który wymaga bardzo dużo pracy, bardzo dużo energii i są tak różne rzeczy, które są związane z tym projektem, ale kiedy on działa, kiedy on funkcjonuje, daje najwięcej satysfakcji, więc wszystko, co robię, jest związane tak naprawdę z tym moim projektem też rodzinnym, bo uważam, że priorytetem musi być synek, dziecko i wtedy jesteśmy tak naprawdę szczęśliwi i to jest największy moim zdaniem sukces w życiu, który można osiągnąć tak naprawdę.
Jesteś kobietą zarobioną, kobietą dążącą do sukcesu, ale właśnie też kochasz rodzinę, więc może też pomyślisz niedługo o nowym członku.
<laughs> Tum, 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 tum. <laughs>
Czyli rozumiem, to zostaje tajemnicą na razie.
To tak, na razie tajemnica.
Dobrze, Ida, jeszcze ostatnie pytanie, ponieważ wielkim boomem medialnym tak naprawdę jest program Taniec z Gwiazdami, który ogląda cała Polska i żyje tą historią. Czy ty na przykład widziałabyś siebie tam jako jedna z jury?
Oczywiście, w Tańcu z Gwiazdami rzecz jasna, tak. Tak jak wcześniej rozmawiałyśmy, przed chwilą mówiłam o tańcu. Taniec to jest coś, co kocham, coś, co widziałam w każdej formie, coś, co wykonywałam w każdej formie od 6. roku życia. I bardzo bym chciała wspierać dalej osoby, które pokazują, że taniec jest niezwykle ważny. Propagowanie tańca to jest, myślę, że jeden z celów właśnie Tańca z Gwiazdami i to bardzo dobrze im wychodzi, więc kibicuję wszystkim, którzy są zaangażowani w Taniec z Gwiazdami. A komu ty kibicujesz?
A wiesz co?
Bo ja powiedziałaś, rozmawialiśmy już chwilę przed, że oglądasz, prawda? Więc...
Tak, ja tu jestem nawet na widowni co tydzień.
<laughs> O, fajnie.
<laughs> Powiem ci szczerze, że nie wiem, ale zobaczymy. Mam dwa typy, ale nie chcę głośno mówić, żeby nikt się tutaj nie obraził.
No powiedz, teraz jestem tobą. No powiedz.
No ja obstawiam Noroxy albo Mawkę.
Aha, one pewnie dwie tak mogą być w finale. A co z Maćkiem Musiałem?
O, Maciek też jest dobry, więc tutaj nie będę obiektywna.
Oj, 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 widzicie, jakie to trudne. Oczywiście trzymam kciuki za wszystkich.
Na chwilę się zamieniłam tutaj miejscem z Idą. Ida, ja ci bardzo dziękuję za rozmowę. Mam nadzieję, że zobaczymy cię jeszcze w Tańcu z Gwiazdami, a może nie tylko jako jurorkę, ale jako i tancerkę.
Dziękuję serdecznie. A ja mam nadzieję, że się zobaczymy też <laughs> gdzieś, nie tylko w Tańcu z Gwiazdami, ale tutaj.
A to na pewno.
I przede wszystkim może tak zakończę ten wywiad. Trzymam kciuki dzisiaj za wszystkie wspaniałe kobiety, które startują w tym konkursie. Pokażcie przepiękną siłę kobiet, która zaczyna się właśnie tutaj.
Dziękujemy bardzo, do zobaczenia, cześć.